Zarówno nauka, jak i teologia są niezwykle istotne w ludzkim życiu. Ta pierwsza umożliwia nam odnalezienie się w otaczającym nas, nas świecie, natomiast ta druga nadaje całej egzystencji sens oraz transcendentny cel. Problem interakcji pomiędzy tymi dwoma obszarami jest szczególnie istotny, zwłaszcza w czasie postępującej sekularyzacji. Natomiast rozwiązanie go może nas doprowadzić do bardziej spójnego obrazu świata. W tym filmie chciałbym przedstawić swoje poglądy w tym temacie z perspektywy katolika. Czym jest nauka? Najprościej rzecz ujmując, nauka jest metodyczną działalnością, której efektem jest intersubiektywna wiedza, to znaczy taka, która może być zrozumiana oraz sprawdzona przez każdego, kto nabędzie odpowiednie kompetencje. Zasadami współczesnej nauki są naturalizm metodologiczny, to znaczy założenie, że wyjaśnienie naukowe powin- nie powinno opierać się na nadprzyrodzonych przyczynach, oraz falsyfikacjonizm, zgodnie z którym każda hipoteza roszcząca sobie prawo do naukowości powinna implikować pewne wnioski, które można obalić za pomocą eksperymentu. Czym jest teologia? Teologię można określić jako racjonalny namysł nad wiarą, z którą jest ona bezpośrednio powiązana. Chociaż teologia ukonstytuowała się jako pojęcie dopiero w trzynastym wieku, to istniała już od początków chrześcijaństwa, biorąc się z katechezy oraz kontaktu z myślą grecką. Tym, co jest charakterystyczne dla teologii, to to, że bazuje ona na objawieniu, czyli nadprzyrodzonej prawdzie danej ludzkości przez Boga. Dla nas, katolików, objawieniem jest Pismo Święte oraz tradycja apostolska, które są przekazywane przez Kościół w postaci magisterium, z którym każdy teolog katolicki musi być w zgodzie. Główną różnicą pomiędzy teologią a nauką jest to, że ta pierwsza uznaje autorytet pewnej nadprzyrodzonej prawdy, którą, której nie uwzględnia nauka. Niektórzy uważają, że wynika z tego konflikt pomiędzy tymi dwoma dziedzinami. Jednym z jego rozwiązań jest ścisły separacjonizm. Zgodnie z nim uznaje się, że teologia i nauka są różne epistemologicznie, to znaczy mają różne metody, różne przedmioty i nie powinny ze sobą wchodzić w interakcję.
Jest oczywiście prawdą, że nauka nie może obalić wiary, ponieważ zgodnie z jej metodami nie zajmuje się ona rzeczami, które są nadprzyrodzone. Natomiast z drugiej strony dla teologii każda prawda w ostateczności pochodzi od Boga i w związku z tym również prawda naukowa musi być z teologią zgodna. Jednakże dla osoby religijnej zaproponowane rozwiązanie nie jest satysfakcjonujące. Nie tłumaczy ono bowiem, skąd wspomniane różnice pochodzą, lecz jedynie stwierdza, że występują, chociaż nie powodują konfliktu. Osobiście uważam, że integracja pomiędzy teologią i nauką jest lepszym rozwiązaniem. I przez integrację nie mam na myśli pomieszania metod oraz przedmiotów teologii i nauki, lecz próbę interpretacji naukowego punktu widzenia poprzez perspektywę teologiczną. Po pierwsze, musimy zrozumieć, czym właściwie jest nauka z punktu widzenia ontologii. Nasze doświadczenie rzeczywistości jest całkowite. Natomiast, żeby lepiej je zrozumieć, wydzielamy, abstrahujemy jego kawałki i je badamy. Taką abstrakcją jest właśnie nauka. Sama teologia również ma elementy abstrakcyjne, chociażby całą naukę o naturze człowieka. Jednakże wszystko to umieszcza w ogólnej perspektywie stworzenia, grzechu i zbawienia, przez co wytwarza ogólny i holistyczny obraz rzeczywistości. Prawdy religijne są czymś bardziej ogólnym niż abstrakcyjna wiedza naukowa. Uważam więc, że powinny zostać w ten sposób użyte do stworzenia bardziej ogólnego, całościowego obrazu, który uwzględniłby aktualny stan wiedzy naukowej z poszanowaniem jej niezależności, przez co wytworzony obraz dawałby nam lepsze pojęcie o rzeczywistości, a także pozwoliłby nam lepiej zrozumieć treść naszej wiary, zwłaszcza w tym obszarze, w której dotyczy ona stworzenia świata. Pogląd ten mam zamiar rozwinąć w mojej prezentacji. Dziękuję za uwagę.